I co? I zakładam, możecie znów sobie śmieszkować, a ja na razie zagram z jakimiś randomami z Rosji e, i ogarniemy, czy, e, czy w ogóle jeszcze coś ogarniam z tego C S a. Ja sobie teraz kupię jeszcze na klawiaturze wszystko. Dobra. I z U M P-kiem będziemy latać, bo, bo tylko z tym w tej chwili potrafię. Ale naprawdę nie spodziewajcie się, nie spodziewajcie się czegokolwiek lepszego niż, niż totalnej lamy i nuba, bo yy, słuchajcie, no to jest tutaj czysty łut szczęścia, żeby coś kogoś zabić. Naprawdę, ja dopiero rozpoznaję mapy, e, uczę się celować. Jeszcze celowanie z tym, tak naprawdę celowanie głową to jest rzecz dosyć, yy, dosyć ciężka do opanowania. E, nie można chodzić na boki, strajfować po prostu nie można. Także słuchajcie, to, to nie jest takie łatwe. O, widzisz, widzicie, udało nam się kogoś jednak zabić, także nie jest tak źle. No ale już dostaliśmy dalej. Ogólnie historii C S a jakoś nigdy nie y, śledziłem bardzo. Um, y, więc jakby właśnie mało wiem o tej grze. Wiem na pewno, że wyrosła jako mod, y, mod do Half-Life'a. Y, i, I to właśnie też zajebiście pokazuje, że... Y, to też zajebiście pokazuje, że, y, że jakby często, często społeczność potrafi sporo namieszać y, w, w świecie graczy, to znaczy robiąc jakiś mod, który po prostu się podoba masie ludzi, rzeszy całej i, i wszy-, o Boże, i już, już ruski, już ruski, <laughs> niestety.
To
E, to po prostu często taka, taki mod potem wchodzi do, do jakby do pełnej rozgrywki, nie? To znaczy staje się pełnoprawnym produktem i to jest właśnie zajebiste w tej naszej społeczności graczy, że często potrafimy przemienić zwykłego moda w narodowy praktycznie w tej chwili sport, bo przecież Virtusi naprawdę dają sobie w tej chwili radę. Nie jest łatwo, ale naprawdę wierzę, że, że Izak, że Izak... Te... Co, co to jest? Czemu oni się ułożyli w tym? Dobra. Um. Ale jak widzicie, całkiem dobrze mi idzie w sumie na, na chwilę obecną. E, nie jest, nie jest najgorzej. Jak na, jak na, jak na moje, moje umiejętności, jak na granie na setupie V R, to... Oj! No i strzeliłem swojego. No i, i już by mnie zwyzywali, jakby to był coś poważniejszego. Rankedzik tak zwany. No właśnie, no właśnie. Nawet nie wiem, skąd on strzela, no. Bo to jest też ten problem, że strasznie mało rozdzielczość jest Oculusa. Jak będziemy walczyć z Izakiem, to na pewno wypożyczę sobie nowszą wersję Oculusa z większą rozdzielczością, żeby coś tam więcej trochę widzieć, bo na takim, na takiej rozdzielczości to bardzo łatwo, jak widzicie, zginąć, bo mało widać. W sensie ja naprawdę, ja mogę policzyć piksele, słuchajcie.
Ja mogę policzyć piksele <laughs> grając. No niestety, granie, granie, granie z ludźmi, którzy grają normalnie na klawiaturze i myszce, grając z takim zestawem V R, to to jest mordęga, nie mała. I tak pewnie przy okazji wyglądam jak lama, ale yy, no jakby to wszystko składa się naprawdę na hardcore mode dla mnie. Yy, do pojedynku z Izakiem postaram się ogarnąć jakieś, jakieś strajfowanie faktycznie, żeby może analogiem na boki, jak będziemy chodzić, to żeby dało się chodzić na boki, bo to jest dosyć yy, poważna wada, nieposiadanie yy, tego tutaj. Ogólnie po tym jak... O, wow. E, ogólnie po tym jak pograłem sobie trochę w C S A, bardzo mnie urzekło design map. W sensie tak naprawdę, kurde, jak sobie szukam deathmatcha, to zazwyczaj na Dedaście, dwójce albo na Mirage, ale e, poza tym naprawdę jestem pod wrażeniem. No niestety, przeciwko dwóm to nie było szans, żeby, żeby dać sobie radę. No, ale coś tam trafiam, także naprawdę nie jest źle. Ja się cieszę w każdym razie. W sensie cieszę się, że y, wydaje się to tak grywalne. Bo naprawdę, naprawdę fajnie się gra, przyjemnie. To jest na pewno zupełnie inny tryb rozgrywki i w sumie dosyć niepasujący do C S a trochę. No bo kurde, yy, słuchajcie, gram w najbardziej casualowy możliwy sposób yy, przy użyciu, yy, przy użyciu, znaczy w casualowy sposób przy użyciu gry, która jest dla profesjonalistów tak naprawdę i nie ma tutaj miejsca na, na kombinacje żadne. A już, na, już jakby przykład samo granie na padzie tutaj to by była zbrodnia, a co dopiero granie w taki sposób, jak ja to robię teraz. No i, no i widzicie, nie? Przy takim starciu, które przecież powinno na myszce i klawiaturze być e, totalnie nie być problemem dla mnie, e, okazuje się być problemem ogromnym na V R-ce. Bo ja wbrew pozorom nie jestem takim złym graczem. Jeżeli gram na klawiaturze i myszce, to uzyskuję naprawdę staty takie jeden, nie? To znaczy tyle samo zgonów, tyle samo zabić. Mam tam jakąś wprawę, bo sporo swojego życia przegrałem, przegrałem w online w, w Call of Duty, więc na pewno nie tyle co moi znajomi, bo miałem takich znajomych, którzy totalnie, znaczy mam nadal, którzy totalnie już szaleli, jeżeli chodzi o umiejętności V R, tfu, nie umiejętności V R, tylko umiejętności w Call of Duty. Teraz w sumie rozwijają się w C S-ie i też się bardzo dobrze bawią i bardzo dobrze im idzie. Ktoś do mnie strzela, znaczy próbuje do mnie strzelać chyba. Ale niestety nie udało mu się. No cóż, czasami jednak udaje mi się kogoś zabić, to jest bardzo przyjemne. Szczególnie jak y, zdasz sobie sprawę z tego, że, że koleś gra na klawiaturze i myszce, a ty y, porobiłeś go plastikowym pistolecikiem i y, pilotem w nodze włożonym w skarpetkę. Mogłem musiał wymyśleć jakiś trochę lepszy y, sposób na ogarnięcie tego, to znaczy naprawdę nie chcę, żeby Izak y, podczas pojedynku z Izakiem Izak wkładał sobie pilota w skarpetkę, to będzie trochę dziwne, więc chcę to maksymalnie ogarnąć w taki sposób, żeby była jakaś opaska specjalna do tego przeznaczona, ale do tego czasu to już myślę, że bez problemu. W tej chwili w komentarzach co byście chcieli, ktoś tam chciał Skyrima, myk, no to będzie Skyrim, jak tylko powiecie, że chcecie. A może chcecie coś innego, to też napiszcie, to też wtedy to zrobimy. Właśnie chciałem wiedzieć, co chcecie, dlatego było przede wszystkim to pytanie, czy chcecie, żebym grał tylko na Oculusie, stojąc i dreptając, czy mam też siedzieć normalnie i grać. Większość odpowiedziała, że nie, że nie mam siedzieć, mam latać z, ze skryptami i tak dalej, bo trochę mnie irytuje czasami ustawianie tych skryptów. Naprawdę dużo czasu na to spędzam i często, często kończy się tym, że nie zdołam czegoś nagrać, bo już jestem zbytnio zdenerwowany danym dniem w mojej tak naprawdę pracy, ponieważ mam podpisaną umowę z firmą, z partnerem. Okej, udało mi się, udało mi się kogoś zabić! Zabijam kogoś. To jest taka przyjemna, przyjemna rzecz, że można tak naprawdę, słuchajcie, od razu rzucić się w wir taki pełnoetatowego YouTube'a, zamiast siedzieć gdzieś, no wiecie, po prostu w pracy i robić to po godzinach hobbystycznie. Wtedy faktycznie można się oddać temu, tej swojej pasji i coś z tego wyciągnąć. O, udało mi się zabić. A tego już niestety nie. Miła, miła anegdotka, ciekawostka, że yy, tak jak wy mówicie, że się świecicie, tak wczoraj byłem właśnie na koncercie zespołu The Smith, The, o Jezu, The Smith Street Band. Yy, I ciekawe było to, że, yy, że koleś się totalnie, totalnie pocił i nie miał tego za złe nikomu, w sensie jakby yy, miał to w dupie totalnie i dobrze, bo słuchajcie, no przy takim performance'ie jak robię ja, czy robi muzyk na scenie, gdzie drze się do mikrofonu i gra, to jest naturalne, że człowiek się poci, męczy, denerwuje, emocje przepływają i w ogóle. Także wiecie, także, także, także spoko. Świecę się, ale, ale trudno. Ale przynajmniej jestem wesoły. A tamten koleś to naprawdę, a dobra, to jest mój, e, naprawdę był hardcorem, to znaczy on się tak spocił, że po prostu leciało z niego każdą możliwą... E, no, no kurwa, no to było słabe, halo, halo. No, myślałem, że uda mi się go z zaskoczenia, z doskoku wziąć. Jak tak dalej pójdzie, to Izak ze mną wygra, ale kurde z paluszkiem w dupie jednym. To był mój, przepraszam. Dobra, udało mi się.
No i teraz by się przydał właśnie strafe, nie? Tak zwany. Żebym mógł pójść trochę na bok, bo, bo tak to mogę iść tylko do przodu i, i kończy się to tym, że tak naprawdę, kurde, odbijam się od ścian. I w ogóle. Tylko kurde. No niestety, to, <laughs> to było słabe. Taki spraying na boki. Ogólnie y, y, patrzenie okularami pozwala na sprayowanie bardzo łatwo, bo można się tak porozglądać po prostu i wtedy się sprayuje. La, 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 la. Ciekawe, czy mnie ktoś weźmie z tyłu, czy koleś zdąży się ruszyć. Ta, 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 ta. <laughs> Headshot! <laughs> Jeżeli chcecie, żebym y, nagrywał po prostu tylko rzeczy z Oculusa cały czas, jak chodzę i w ogóle, to napiszcie właśnie, co byście chcieli, bo to bardzo mi po prostu... Wow, <laughs> jeny, aż wywróciłem się prawie. E, e, to mi bardzo pomoże, e, żebyście zobaczyli, co chcecie. Czy chcecie, żeby to były pojedyncze filmy, czy chcecie, żeby to były długie serie, e, bo ja po prostu zastanawiam się, bo ja mogę nagrywać, ja mogę nagrywać, ja mogę nagrać trzydzieści, trzydzieści odcinków z Gothica na przykład, tylko pytanie, czy, pytanie, czy wam to odpowiada, czy wy będziecie to oglądać. I czy inni będą to oglądać, bo myślę też ogólnie, tak bardziej szeroko, że, że wiecie, że też ktoś inny będzie to oglądał, w domyśle jednak trochę większa widownia niż obecnie, bo y, y, strzelam, że po, y, po wyzwaniu z Izakiem trochę tych widzów dotrze. Teraz pytanie, co oni by chcieli zobaczyć? Czy, czy mają być to być tylko horrory na przykład, to co nagrywają wszyscy na Oculusie tak naprawdę i dlatego tak Oculus się wszystkim podoba? Czy może coś innego? Bo no ja po prostu szczerze się zastanawiam, bo, bo mam wrażenie, że jak robię coś nowego, to ogląda to mało osób na przykład. Wiem, że Skyrima na pewno obejrzy trochę więcej, bo jest to rzecz dosyć taka gorąca. Fallouta podejrzewam też. Generalnie R P G na V R-ze to jest takie trochę marzenie wszystkich, przepraszam. E, więc, więc może, może tędy droga, może tędy droga. Halo. <laughs> Skoczyłem tylko po to, żeby dostać, niestety. A następnym razem pogramy sobie razem. Ja wam to obiecuję, że, że na pewno jeszcze pogramy razem, bo to nie jest ostatni stream. Ehm, właściwie teraz chcę streamować jak najczęściej, tak naprawdę. Jeżeli wam się to podoba oczywiście, taka forma, bo tak naprawdę nie jest to nic innego jak gameplay, bo i tak nie widzę waszych <laughs> komentarzy, odpowiadam na nie tak bardzo periodycznie, co jakiś czas, jak skończę nagrywać daną część, e, daną część rozgrywki. Czemu? Czym, czymżem zawinił? Tu nikogo, tu nikogo, hashtag nikogo. Tak to się właśnie kończy, jak ktoś chce grać w C S A, a nie ma klawiatury i myszki, tylko jakieś Oculusy, cholera. To tak nie powinno działać. <laughs> Słyszę, że tu biją się gdzieś. Zabijają się koło mnie zaraz. O, niecała minutka, trzydzieści sekund chyba, z tego co dobrze widzę kątem oka. Muzyka, muzyka sugeruje, że tak właśnie jest. Że właśnie zaraz... O, udało mi się kogoś zabić. Ledwo, ledwo, ale jednak. I terroryści wygrali. Dobra, chwilka przerwy. To jest faktycznie runda śmierci, tylko że mojej, niestety, a nie, a nie innych. No, no teraz to już nawet nie wiem skąd. Nawet, nawet, nawet... Nie wiem, no co on strzelał przez beczki, przepraszam bardzo. No przecież błagam was, no to się nie dzieje. Straszne to jest. To jest, to jest runda shame, po prostu shame, tak jak w grze o Tron. Shame. Cink, cink, cink. <laughs> Para, pa, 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 pa. No wreszcie, wreszcie kogoś, wreszcie kogoś mi się udało strzelić. Grania. Ja muszę przy tym przysiąść i postarać się być lepszym, lepszym człowiekiem na następny raz. Chlip, chlip. Nieładnie, tak, tak nie można. No przecież no, i już, i już tyle krwi zostawił za sobą i jeszcze, i jeszcze żył, i jeszcze mnie zdołał zabić. No to jest smutek. To jest, to nawet nie jest pech, tylko smutek. No gin chociaż ty, no proszę, no zgin, no zgin. Zgin, no zginął z noża, no <laughs> dobrze. Chociaż on. Chociaż jeden, chociaż jeden z noża kill. To jest coś, to jest chociaż przyjemne. A może sobie z tym nożem faktycznie polatam. Spróbuję kogoś zabić, nie no dobra, żartuję. Jak ja nie potrafię kogoś trafić z pół metra z broni, to co dopiero będę w stanie kogoś trafić z noża, no już bez przesady. Już bez przesady. Są, są, yy, trzeba być realistą w życiu. Szczególnie jak się jest niskoskillowcem w C S ie. Takim bardzo niskoskillowcem. I nic, i nic tylko śmierć. Może chociaż ty zginiesz, co? Nie, też mnie zabijesz. No to już, to już jest, to już jest pomsta. To już ktoś, ktoś wyraźnie chce się na mnie mścić. Tam już widzę pełno emotek. Ktoś się śmieje z mojej niewiedzy. Wiedziałem, że tak będzie. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Tacy ludzie, tacy, tacy mili. No i jeszcze pod koniec lagi. To już jest, to już jest wszystko w jed-, na jednym obrazku, słuchajcie. Cały, cały obraz nędzy i rozpaczy w jednym miejscu. No, chociaż, chociaż ty zginąłeś. A teraz będziesz próbował mnie, a ja będę biegał dookoła jak kaczka i nie ustrzelisz mnie. Nie ma opcji. Nie ustrzelisz mnie. Jak ta lama. <laughs> O, to było dobre. <laughs> Zygzaczkiem, zygzaczkiem i nie potrafi mnie trafić wtedy taki silverek, czy tam inny niższorangowy człowiek. Ale go zygzaczkiem wziąłem. To mi się podobało. Podejrzewam, że jest taka taktyka w ogóle. Że się, że się zmienia broń zaraz po strzale ze snajperki, bo snajperkę się długo przeładowywuje. Dobra, tu są sami moi. Zaraz zginę. Dzieje się. Ja się bardzo dobrze bawię.
A, zabiłem go nożem znowuż. <laughs> uh, uh. No, kurde, w takim tempie jak się będę uczył, to Izak to nie będzie miał mocnych. Jak tak będę koksił. To, to ja nie wiem, czy Izak wygra. Ten jeden pojedynek w życiu. Może raz przegra. Nie no dobra, nie oszukujmy się, wygra jednak. On raczej ma cela. Nawet głową strzelam, że będzie mu lepiej się celować niż mi czymkolwiek innym. Chociaż, chociaż teraz całkiem koszę. Chyba sobie odbijam. Ostatnie minutki. Ostatnie dwie minuty. O, i lagi pod koniec. No tak. O, headshot. Chyba był headshot. Tak to wyglądało. Teraz musi być cycuś glancuś. O, właśnie tak. O, właśnie tak. Szybki reloading. Tu pójdziemy boczkiem. Zaraz kogoś zgarniemy. Poprawimy sobie celowanko. Trochę chodzimy w kółeczko, ale no cóż, takie, takie prawo życia. I czuję, że tu dostanę w dupę zaraz od kogoś. No niestety, a mogłem iść zygzaczkiem znowuż, no. I by się udało tym razem, ja to czuję. No dalej, come on. Ach, ale pod koniec teraz. Aż se pod, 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 podskakiwuję. A i teraz, no i kurczę, miało być zygzaczkiem i co? Dobra, no to dzięki wam bardzo serdecznie, trzymajcie się, do następnych streamów.